Dodaliśmy właściwości fizyczne trawy, jak widzicie. Cześć! Z tej strony Araulen i witam was w kolejnym odcinku Symulatora Farmy dwa tysiące szesnaście. I jak już stało się pewną tradycją o tym dwóch ostatnich odcinków, dzisiaj na początek, zanim przejdziemy do roboty, też wam pokażę e, pewne zmiany. Pierwsza. Nie wiem, czy to dobrze widać w tej chwili, ale powinno być widać ładnie. Spójrzcie. Spójrzcie, czy widzicie tak ładnie uginającą się trawę? No tak, jeszcze się zamielił. Super po prostu. Spójrzcie, jak ta trawa się ugina. Dodaliśmy właściwości fizyczne trawy, jak widzicie. Niestety muszę powiedzieć, że nie da rady e, zrobić w tej chwili mm, takiego myku, żeby ona się mm, kładła całkowicie. Niestety jest w tej chwili to niemożliwe e, w związku z problemami optymalizacyjnymi, bo by trzeba było masę takich jakby punktów nałożyć, mm, które by po prostu no, mogłyby zagiąć silnik na obecną chwilę. Druga sprawa. Koła po wjechaniu do wody robią się mokre. To będzie widać najbardziej, będzie widać najbardziej jak wyjedziemy. No i trzecia rzecz. Kręgi są zsynchronizowane już ładnie z traktorem. Dobra, tu już jechałem chyba. Dlatego trochę głębiej jest. No. Tu ładnie widać, jak te koła są mokre. Widać to. Eee, tylko że w tej chwili one nie są czyste. Pracujemy na tym, żeby się myły ładnie. Troszkę jeszcze nad tym, na to potrwa, ale myślę, że, że damy radę. Co dzisiaj będziemy robić na odcinku? Przede wszystkim kultywacja. I odcinek nie będzie długi. Niestety muszę was przeprosić, ale... Ale no cóż. W związku z akcją marketingową S F-a na rynki światowe mam sporo roboty niestety i... I pewne rzeczy muszę, no, jakby sam ogarnąć. Dlatego, dlatego dzisiaj się streszczę i będzie króciutko. Eee, chciałem szczerze mówiąc użyć tutaj brony wi-, nie, to nie była brona wirnikowa. Hmm, wał uprawowy? Co to było?
Tak, wał uprawowy Vogel Terraroll, ale niestety mam za mało części do, do naprawy. A przygotowuję filmik specjalny o warsztacie i między innymi e, te prace polowe na dzisiejszym odcinku mają mi posłużyć w kwestii, kwestii zepsutych maszyn. A tutaj talerze się psują w tym, w tym kultywatorze. To jest pronna, pro, pronna... Nie wiem, ja nie pamiętam już, jak to się dokładnie nazywa. Przepraszam. Ups, tu jakiś mamy F, kolor F X-u coś schrzaniony. W każdym razie, tutaj się wymieniają talerze. Brona talerzowa, o, dokładnie tak, dokładnie tak to się nazywa. I, i dlatego będę mógł, dlatego tego użyłem. No i cóż, nie widać, że nie reaguje on na bruzdę, bo odjechałem już na, od pola. I mi się to przestało ładnie fizycznie pamiętać niestety. Ale nie wiem, na około, około połowy kwietnia jest pamiętanie tego zaplanowane, bo chcemy najpierw przerzucić te wszystkie maszyny, które siedziały na animacjach, na fizyczne zaczepy, żeby były, miały realne skręty, tak wiecie, te pługi, w, tego, Pottingera, tam była ta Sipma Z K sześćset pięćdziesiąt W I R bodaj, też właśnie z tym problemy, także najpierw to chcemy ogarnąć, potem zajmiemy się zapisywaniem. E, chciałbym wam też, was też zaprosić, jeśli nie widzieliście jeszcze, do recenzji mojej własnej takiej recenzji Professional Farmera dwa tysiące siedemnaście, potencjalnego konkurenta symulatora farmy. No cóż, nie będę tutaj zbytnio się o tej grze rozgadywał, bo tego była recenzja. Zresztą największe pole do oceny pozostawiłem wam. Ja tam głównie przedstawiłem e, wzady, wady i zalety według mnie. Ale co mogę tak z grubsza powiedzieć? No cóż, chyba spodziewałem się troszkę czegoś więcej osobiście. Myślę, że walka nie jest, nie będzie na korzyść Professional Farmera. Ogólnie gra stoi na Unity. Ten Unity trzyma w miarę płynność, muszę przyznać, bo działa płynniej niż S F, no to nie ma co oszukiwać. A według mnie wygląda w tej chwili gorzej. I łapie sporo mikrościnek. Tak zwany stuttering, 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 e, takie przycięcia. Mm, takie jakby spadki F P S-ów. Dlaczego? Unity nie daje rady z wyświetlaniem dużej ilości terenów, sporo obcięte zostało, jeśli chodzi o mapę, bo mapa jest tylko jakby tak częściowo, jakby to powiedzieć. Tutaj mamy pełną mapę, prawda? No to mm, tam jest coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego. I tutaj, i tutaj. Eee, reszta, czyli tutaj, tutaj taki ten kwadracik jest ogólnie mm, wycięty, nie ma, pusty. Jak widać, Unity nie daje rady z wyświetlaniem dużych terenów. Między innymi nie ma te, też, podejrzewam, dlatego ruchu ulicznego, czy to pieszych, czy, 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 czy samochodów. No i łapie te ścinki. Druga sprawa, że bardzo mało maszyn, gleba trzy D tylko wizualna, w dodatku taka nie, nie wygląda tak realnie jak nasza w tej chwili. Także myślę, że walka no nie będzie zbyt, zbyt ciekawa na tym polu. Choć za granicą, z tego co czytałem, ludzie sobie względnie chwalą, no jak to woli. Pozostaje teraz walka jeszcze z Cattle and Crops i, i, i z farmingiem. To będzie najcięższy bój. Ale myślę, że wszystko jest do zrobienia. Wszystko jest możliwe do osiągnięcia. My ciągle pracujemy i, i będziemy, będziemy walczyć. Fajny pomysł jest tam na przykład, widziałem yy, przy tankowaniu na przykład, że mamy, yy, jak tutaj mamy po prawo te litry pokazane, to tam mamy po lewo i mamy wskazówkę, ile mamy w tej chwili zatankowane. Podjeżdżamy do dystrybutora i możemy, mamy podaną cenę i możemy nawet po litrze sobie tankować. To działa w zasadzie identycznie jak w Eurotrucku, to mi się mega spodobało, bo możemy zadecydować tak naprawdę, ile chcemy zatankować, yy, czy gdzieś tylko chcemy dojechać, czy czekamy na niższą cenę, czy, czy coś takiego. No uważam, że to jest akurat mega pomysł i myślę, czy na S F siedemnaście czegoś takiego nie zaplanować. W sumie mm, to nie, nie jest trudne do ogarnięcia, a, a naprawdę daje dodatkowego fanu, myślę, dlatego myślę, że można by było e, nad tym tematem jakoś tam troszkę pomyśleć. Ogólnie grałem w grze takie pięć na dziesięć. Myślę, że troszkę zawyżyłem, zresztą tam mi mówiliście, że za, za tego, za wysoką ocenę dałem. No i tak jak mówiłem, ja e, ocenę głównie pozostawiam wam. O, spójrzcie. Spójrzcie, jak ładnie kultywator wyrównał bruzdę. Czyli tutaj mamy takie ładne potwierdzenie, jak kultywator będzie ładnie zaciągał nierówności.
Eee, coś jeszcze miałem powiedzieć i się zagapiłem i zapomniałem, co miałem powiedzieć. Aha. Ogólnie na fanpage pisałem, jeśli śledzicie, facebook kropka com slash araulenplay, zawsze macie link w opisie filmu. Ehm, mamy coś takiego, że kupiłem grę za siedemnaście euro, pograłem i stwierdziłem, że gra mi się nie podoba, szkoda mojej kasy i złożyłem taki jakby wniosek o zwrot kasy. No, zrobiłem to jakoś wieczorem, wieczorem w czwartek, nie, był czwartek, nie, to była środa. Wieczorem w środę yy, i dostałem potem za jakieś dwie, trzy godziny e-mail ze Steama, że wniosek został rozpatrzony pozytywnie. Kasa zostanie zwrócona na konto, już tam się skontaktowali z, z płatnikiem. No i ogólnie jestem, nie czuję się jakoś źle, że oddałem tę grę, bo uważam, że naprawdę szkoda moich pieniędzy na coś takiego na obecną chwilę. Tylko że jak ktoś jest dociekliwy, to na moim koncie Steam zobaczy Professional Farmera jednak i, i może by pa-, pasowało tym dociekliwym wyjaśnić, o co chodzi. A mianowicie napisałem do U I G, pozdrawiam mojego serdecznego kolegę Niemca Boxfresha z Burning Gamers, który mi podał maila do P R managerki U I G. Napisałem ładnie i, i dostałem ten kluczyk. Nie, nie napisałem oczywiście, że grę miałem i oddałem. A kluczyk dostałem. Także trochę może pogram, może jeszcze coś tam obadam, może coś z niej nagram, zobaczę. I teraz tutaj wyjaśniam sytuację, żeby ktoś mm, mi nie zarzucił jakiegoś cebulastwa czy coś, że grę oddaję, a, a potem na darmo lecę. Po prostu, jeśli gra by kosztowała czterdzieści złotych jeszcze, umówmy się, dałbym za nią tyle. Więcej dla mnie mm, to przesada na obecną chwilę. Ktoś mi może powiedzieć, a co byś powiedział, jakby S F, o S F-ie tak mówili. A słuchajcie, to nie jest nic nowego. S F też był oddawany przez wiele osób. I po prostu to jest obecnie w dzisiejszych czasach norma. Dlatego nie uważam tego za jakiś ym, szczyt chamstwa, szczyt, y, szczyt ostateczności i tak dalej. Po prostu każdy decyduje jak chce, każdy ma prawo zwrotu. Mm, producent się w to nie wtrążala, że tak się wyrażę. I najzwyczajniej w świecie po prostu tę grę oddałem.
No i co? Zobaczymy. Będę czekał jak, na rozwój sytuacji, czy będą jakieś patche, czy będą grę rozwijać, czy po prostu rzucą to wszystko. Ogólnie gra ma parę fajnych pomysłów, ale moim zdaniem brakuje jej szlifu, brakuje jej autorskiego albo po prostu lepszego silnika. Unity nie daje rady i myślę, że to, co oni wyciągnęli z niego, to jest prawie max w tej chwili. Tak mi się wydaje, tak ym, patrząc, mając styczność już dwuletnią z pracą nad, nad grami komputerowymi. Także to sobie pogadałem na ten temat. I wybiło na moim kanale już ponad tysiąc, ponad cztery tysiące siedemset subskrypcji. Serdeczne dzięki. No ktoś może też się przyczepić, no ty za każdą stówę dziękujesz, nie nudzi ci się to. Ogólnie, wiecie, dla mnie mm, te liczby są szczególnie ważne, bo one mi cały czas mówią, czy wasze subskrypcje nowe, czy, czy łapki w górę, czy nawet yy, negatywne komentarze, a pozytywne to szczególnie, mówią mi, że y, mój film, moje filmy wywołują jakieś emocje, że nie przechodzicie obok nich obojętnie, że nie mówicie, ej, to jest ten, co tam farmę nagrywa, ale on nudne ma te filmy. Mm, po prostu daje mi to znak, że, że ja jakby nie cofam się, bo gdybym się cofał, to by wyświetlenia cały czas spadały. Tylko zos-, tylko staram się cały czas rozwijać, dlatego jest, dla, dlatego szczególnie ważne są dla mnie te liczby. No jeden może, jak będzie powiedzmy tam te parędziesiąt tysięcy subskrypcji, pewnie nie będę już na to zwracał uwagi, prawda? Tylko że na obecną chwilę mm, to jest takie, no fajnie jest się cieszyć z takiego czegoś, że, że mam was, te osoby, które mnie oglądają, które mnie wspierają, które mnie nienawidzą, po prostu bez względu na typ społeczności, które gromadzi ten kanał, uważam, że, że miło jest takie, takie rzeczy yy, tworzyć. Dobra, tu ładnie bruzdę zarównaliśmy i będziemy kończyć. Przepraszam, że, że tak yy, krótko dzisiaj, ale niestety, no cóż, praca wzywa, wy macie co do oglądania. Z harmonogramu się wywiązuje, jak widzicie. Także jakby, jak nie zapomnę, to będziecie mieli w opisie link do recenzji ProFarmera. I, i, i zapraszam was na fanpage Farm Experta.
Ponieważ tam pokażę właśnie, wy widzicie to o osiemnastej, no to został już pokazany mm, nowy klip wideo związany z warsztatem. Także będziecie mogli sobie tamto oblukać. Na dzisiaj to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w niedzielę o czternastej. Pamiętajcie, jeśli film wam się spodobał, nie, nie zapomnijcie kliknąć tej łapki w górę, to wam nie zajmuje wiele czasu, a dla mnie, młodego twórcy, naprawdę jest to ważne. O, zobaczcie, tutaj jeszcze pokażę. Pamiętacie, jak ostatnio mówiłem, że ślady będą zależne od y, uwalenia traktora, prawda? Zobaczcie, jaki traktor jest w tej chwili uwalony. Takie te ślady są ciemne, ślicznie to wygląda. Naprawdę, elegancko. Chłopaki odwalają kawał dobrej roboty. Także na dzisiaj to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.